Cześć, z tej strony Filip i jest to już 47. odcinek z serii Sokolim Okiem, gdzie omawiam oczywiście to, co się dzieje w Sokole Ostróda. No i dzisiaj omówię wczorajszy sparing. No, w niedzielę pewnie będzie omówienie jakichś transferów w tym tygodniu, bo mają być i to no pewnie wiele, no bo nie oszukujmy się, że no do meczu ze Jastrzębiem no został równo tydzień, więc no te transfery muszą być, no pewnie też w kadrze na ten mecz z Jastrzębiem w pucharze właśnie. Pewnie będą jacyś wychowankowie, znając życie, bo jednak fajnie właśnie by było. Chwila. Fajnie właśnie by było, gdyby wychowankowie się znaleźli jacyś, właśnie jak na przykład Szymon Witkowski, który, no nie oszukujmy się, że no on grał w sparingu z Olimpią, a potem już no nic. No co jest trochę dziwne dla mnie, no bo kurde. No według mnie to jest chłopak mimo swojego wzrostu z serio takim potencjałem, żeby grać właśnie jako ten pierwszy bramkarz w Sokole, w szczególności, że to jest chłopak właśnie stąd, z Ostródy wychowanek. Oprócz tego, no to też pewnie będą jacyś utalentowani zawodnicy, czy to z juniora starszego, czy to też z młodszego. No, ale nie o tym dzisiaj, bo dzisiaj właśnie o wczorajszym sparingu z Olimpią Grudziądz, no niestety przegrany wysoko, no ale no niestety, o Jezu, no taka jest nasza sytuacja, że właśnie te sparingi no będziemy tak przegrywać wysoko, bo jednak no nie oszukujmy się, że gramy z taką Olimpią Grudziądz, gdzie oni mają serio fajną kadrę, a my w zasadzie <laughs> większość to są zawodnicy tacy no młodzi, niedoświadczeni zbytnio, czy to właśnie nie wiem, z okręgówki, czy to też z czwartej ligi, albo z juniorów, czy to też zawodnicy, którzy grali dopiero jeden sezon w trzeciej lidze, no to kurde, no. Szanujmy się. Co tam? No oczywiście ten sparing, no to tak, nie mam w ogóle żadnych informacji o składzie, bo no klasycznie Sokół nie dał żadnych informacji po tym sparingu oprócz wyniku, plus to, że w soboty sparing jeszcze z Concordią jest, przed meczem właśnie z Jastrzębiem. Po meczu z Jastrzębiem nie wiadomo, czy właśnie gramy z Płomieniem w Pucharze, czy to też ten sparing z Łomżą.
Ale tak, jeżeli chodzi właśnie o ten sparing z Olimpią Grudziądz, to on był rozgrywany tak bardzo nietypowo, muszę przyznać, bo najpierw po 45 minut, a potem 2 razy 30. Czyli no serio nietypowo, bo jednak no kurde, tak typowe jest właśnie, że grane jest 4 razy po 30 minut, a tu nagle się okazuje, że graliśmy sparing w Grudziądzu właśnie, że 45 minut, a potem 2 razy 30, to, no to kurde. To tak jakbyśmy grali w zasadzie cały mecz plus jeszcze połowę dogrywki. No kurde. Ale tak, jeżeli chodzi o strzelców w tym meczu, to tak, dwa razy strzelił Hubert Mich, który, warto wspomnieć, że jest środkowym obrońcą. Tak, środkowy obrońca nam strzelił dwa gole. Ja rozumiem, że były takie sytuacje, że na przykład środkowy obrońca strzeli nawet hat-tricka, czy też właśnie w Sokole były takie sytuacje, że obrońca strzelał dublet, Krzysiek Wicki, czy to też Mateusz Bondarenko. No ale kurde, no jednak to jest jeszcze młodzieżowiec, no to kurde, rocznik 2002. No szanujmy się. Oprócz tego też tam strzelił Krzysztof Wicki, dobrze znany kibicom w Ostródzie oczywiście, który spędził 2 lata właśnie w Sokole, kiedy to graliśmy jeszcze w trzeciej lidze, plus potem nasz pierwszy sezon w drugiej. Oprócz tego też strzelił Denis Gojko, czyli dobrze znany nam zawodnik jeszcze z boisk drugoligowych, kiedy on grał w Wigrach Suwałki. No oprócz tego też jest znany z występów na przykład w Piaście Gliwice, ale mimo wszystko trzeba przyznać, że nadal jest to młody zawodnik. Gdzie też on był na początku jakoś tak okresu tak przygotowywawczego testowany w Puszczy Niepołomice, a trafił ostatecznie właśnie do Grudziądza. Oprócz tego to strzelił też Kacper Jawiec, czyli kolejny młodzieżowiec i jeszcze zawodnik testowany, tam najprawdopodobniej napastnik testowany właśnie w drużynie z Grudziądza. Też warto wspomnieć właśnie, że na testach w Grudziądzu, właśnie w Olimpii, przebywa nasz były środkowy obrońca, czyli Sebastian Rogala, który był tam zapożyczony ze Skry Częstochowa i teraz ma być podobnie właśnie, że to będzie wypożyczenie znowu o właśnie tym razem.
Coś jeść? Jeść coś?
Nie na razie. O czym to ja mówię? Już zapomniałem, o czym ja mówiłem, kurde. No. Ale no Rogala ma właśnie zostać najprawdopodobniej właśnie wypożyczony do Grudziądza. Gdzie ja mu oczywiście życzę dobrze, no bo jednak tam już jest właśnie dwóch byłych piłkarzy Sokoła, czyli Krzysiek Wicki, o którym właśnie wspomniałem, plus jeszcze Kamil Kurowski, o którym też już w którymś tam odcinku już wspominałem właśnie, że on wrócił do Grudziądza. Tak więc co, no. Widzimy się w niedzielę. Będzie omawiany mecz z Concordią, też najprawdopodobniej właśnie dużo transferów, więc co? Do następnego odcinka, trzymajcie się, narka.